A mój będzie biegał w Jordanach.
Ty czarna zdziro. Tutaj jest cała zupa jak coś. Nie się strzelać z czarnymi. Tam się dzieje duża walka, ale to jest fajnie. Mati jak to rozkminił, że brać udział w meczu jednocześnie nie.
Nie biorąc udziału w meczu.
I nie brać. No, bez mikro to nie. Pałka, musisz ogarnąć jakoś.
Kup sobie słuchawki za 150 zł, najtańsze w Media Expercie i to jest wszystko. To nie trzeba kombinować.
No.
Powiedz matce, żeby ci kupiła za dobre oceny w szkole w tym roku. Brakuje mi 4 sztabki złota, kurna chałupa. Koledzy gdzieś sobie nie radzą beze mnie, a ja tam nie umiem, to można coś skubać z pieniędzy. Się nie ma miedzi, to się na dupie siedzi. Miała matka syna,
Generalnie to tam potem.
Syna jedynego.
syna jedynego. Chciała go wychować na pana wielkiego.
Na pana wielkiego.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda.
Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
Ja ginę, na pysk. A, fu. Skoczyłem z pędzącego samochodu 200 metrów nad ziemię. Podjedzie ktoś mnie zgarnąć? Ja już mi się nudziło, po prostu coś mówię.
<laughs> Coś się odjebać, <laughs> rozumiem.
Zajebać musiałem, tak. I zobacz, Piotrek.
Hello. Hello there.
Cześć. Idę napierdalać, elo, dzięki.
Ale dostał strzała. Magia. Okej. <laughs> Siema Michał, cześć, co tam u ciebie? Napisałem ci, bo widziałem, że miałeś live'a, tylko że wyświetliło mi się, że skończyłeś dokładnie w momencie, w którym napisałem.
Ale wjeżdżamy jako ekipa.
Fuck. Nice, brawo.
Biorę to.
Mati, a ty zauważyłeś, że tu są typy, nie? Tak tylko się ciebie zapytam. Czy ci to nie przeszkadza, że chłopy w nas strzelają?
Ale źle się jeździ tą Teslą. Możemy pograć chłopem w piłkę.
Au.
Kurwa.
Aha! Możemy pograć chłopem w piłkę i mną! Dzięki!
Czterech jeźdźców apokalipsy.
Tak. I Piotrek.
<laughs> Dzięki. Idę do krzaka. Nie zniszczcie tego krzaka, nie z... Ja pierdolę!
Siadaj! Masz następny.
No!
O, kurwa. Oni mnie kąsają.
Za 9 tych dostał.
Ja nie biegnę, pingujcie, bo ja słaby mam wzrok.
Krzaka ma jeden.
Ale my mamy siebie.
Peter ma typa na domu.
Oj. O, dwóch.
Jeden leży.
Dobrze, dwóch leży.
Dwóch leży.
2 na 2 macie. I dobrze. Ostatni. Tu.
Kurwa.
Tu ostatni.
Jar Jar.
Dawaj. Będzie. Dawaj.
Dawaj jeden strzał.
Jest! Mamy to.
Ale niepewność była, czy to przeżyje, co?
Dobrze.
No, była, była.
<laughs> Troszeczkę. Mamy to.
O 9:00 wyjeżdżamy, no niby zo jest do 19:00, no ale może się porozbijamy po...
No i
A pojutrze to on będzie, wiesz, wypoczywał i nie ma czasu.
Twarda. Sigma.
Po Bożemu jakby.
fair enough.
Tak, trzeciego dnia nawet i Buksel odpoczął. A nie, kurwa, to siódmego.
Siadł do batonika. Trzeciego siadł do batonika i powstały, kurwa, te wszystkie bezdzietne lambadziary. Skuł się za bardzo i zrobił żyrafę.
Nie no, co, jak jeżeli już coś po pijaku, to dziobaka zrobił.
Ale on nie pił, on palił.
A to chyba jakiś krak, a nie kurwa zioło.
To jest jego sprawa, tak? Jakby nie możemy też być tacy.
Tu będę.
Kładziesz się, skurwysynu.
Aha.
Ale jesteśmy, kurwa, totalnie dobrzy w to.
Au. Jedziemy, jedziemy.
Czuję się jak w tym filmie Ace Ventura, co on gość jechał tak... O!
No i co? Gdzie oni chcą się, kurwa, z nami mierzyć? Wszystko.
Brawo.
Ale wjebałem się w nich, Jezu Chryste. I to bronią, którą nosił ich przyjaciel, który zginął z mojej ręki chwilę wcześniej. Gdzie, Piotrek, weź pinguj.
Leży jeden. Leży drugi. A, tam. Leży trzeci.
Ja go nie widzę nawet.
Tam ktoś idzie, ktoś oznaczał.
Czemu
Biegnie po
Jest, idą.
nie pukacie lasek,
lewej, po lewej, po lewej, po lewej.
50 dostał, zaznaczył mnie.
tylko gracie w gierki przegrywy? Skoro zadajesz to pytanie i straciłeś czas, żeby to napisać, to znaczy, że jedynym przegrywem jesteś tutaj ty.
Niepotrzebnie, zasłaniasz mi go, zasłaniasz mi go.
Bo skoro cię boli, że my gramy, bardzo mi przykro, masz smutne życie.
On tu jest, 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 on tu jest gdzieś.
Samochód.
Nie! O.
Piotrek, wysiadaj.
Plecy, plecy, panowie, jeszcze jeden jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Oj. Fuck, jest na strzała.
Jednego.
No dobra, może na 3, bo ja tylko raz go trafiłem.
A ja nie mam już tego swojego.
Nice. Dostał za stówę. Nice.
Lecę do ciebie, zwróć za ten.
Żeby nie mieli się za czym schować, nie?
Właśnie oni tak robią. Oni tu są, tu są, tu jest cały team.
Dostał za 5 dych. Biało ma.
Ten... Oh shit.
Ten leży. Jeden leży, tu jest drugi. Tu idę trzecim pomóc. Musicie wlecieć za to drzewo teraz, błagam.
Dobrze, do strefy go.
Oni ktoś wyjebał pięknie.
Leży jeden.
To już dwóch zostało na nas trzech.
Kraka ma. Leży.
Został ostatni. Nice!
Uuuu! Brawo.
Ale jest forma mutant.
Co?
Obydwa medaliony mieliśmy.
Jakie
Dobrze, dobrze.
A, da się.
Bo ja miałem jeszcze ten medalion, że jak skaczesz, to cię nie widać.
O to chodzi.
On kurwa, ja ich od boku wchodzę.